Wiadomość dla tych, którzy żyją w lęku, którzy nie mają nadziei, którzy nie znają Boga, nie znają Jezusa, nie znają Maryi, którzy też może chcieliby poznać świętego Józefa. Bardzo gorąco zapraszam Cię na rekolekcje zawierzeniowe Jezusowi przez Maryję i na rekolekcje o świętym Józefie, trzydziestotrzydniowe. Wiecie, w Piśmie Świętym jest opisana taka kobieta, która dwanaście lat cierpiała na bardzo poważną chorobę. I wszystkie pieniądze już wydała, już nie miała żadnej nadziei. I mówiła sobie, jeżeli tylko dojdę do Jezusa, dotknę się Go, to będę zdrowa. I z wiarą dotknęła się szat Jezusa i została uzdrowiona. Drodzy, takie cuda dzieją się i dziś. Takie cuda mogą się wydarzyć też w Twoim życiu, że Bóg zmieni Twoje życie w jednym momencie. Ale potrzeba Mu po prostu zaufać. Jezus, kiedy zobaczył tę kobietę, to mówił, ona była drżąca taka i przerażona tym, co się stało, mówi, Twoja wiara Cię uzdrowiła. Drodzy, zapraszam Cię, żebyś spróbował. Może wydajesz, wydaje Ci się, że już się w Twoim życiu nie da nic zmienić, a może jednak te rekolekcje, które będą się odbywały przez WhatsAppa. Można się na nie zapisać na stronie internetowej Oto Matka Twoja Info. Tam są linki do grup WhatsAppowych i sygnalowych i tam można się zapisać. I ruszamy dwudziestego lutego z rekolekcjami Jezusowi przez Maryję. A wcześniej jeszcze czternastego lutego rozpoczną się rekolekcje o świętym Józefie, zawierzeniowe świętemu Józefowi. Jeżeli jeszcze nie uczestniczyłeś w tego typu rekolekcjach, to polecam Ci te rekolekcje zawierzeniowe Jezusowi przez serce Maryi. Jeżeli brałeś już udział w rekolekcjach zawierzeniowych Jezusowi przez Maryję, to zapisz się na rekolekcje Józefowe. I gorąco Was do nich zapraszam. O piękności tych rekolekcji świadczy to, że wielu ludzi, które, którzy przez to przeszło, odzyskało pokój serca, radość i zmieniło się wiele, wiele w ich życiu. Może zmieni się też i w Twoim. Czy dlaczego nie zaryzykować? Dlaczego nie spróbować? Nic to nie kosztuje. Zapraszam Cię serdecznie. A teraz na koniec chcę Cię pobłogosławić. Pan z Wami. Niech Cię strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.